Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na wielki haul ubraniowy dziecięcy tym razem, bo mam wrażenie, że dawno takiego filmu na moim kanale nie było. Jeżeli mnie oglądacie, to doskonale wiecie, że ja najbardziej lubię kupować ubrania albo jakieś różne inne gadżety na Black Friday i Cyber Monday. Podczas tych przecen są naprawdę świetne okazje i myślę, że nie ma takiego miejsca na świecie jak Stany, gdzie te promocje są praktycznie nie do pobicia, więc podczas wielkich obniżek zrobiłam zakupy dla siebie, dla mojego męża, dla moich dzieci. Dzisiaj pokażę Wam rzeczy dla moich dzieci, a jutro będziecie mogli zobaczyć haul z moimi zakupami, które sobie poczyniłam. Jeżeli chodzi o Stany, to ja najczęściej kupuję, wysyłam do Stanów i ze Stanów przesyłam do Polski, więc trochę to trwało, ale już są i prawdopodobnie wszystkie będą w użytku. Może jest trochę za dużych delikatnie rzeczy, natomiast większość z nich już rozpakowałam i zdjęłam ceny, żeby mogły być wyprane, bo prawdopodobnie większość z nich, no, chyba wszystkie będę prała, oprócz tych, które jeszcze są delikatnie za duże. Ale zanim chciałam Wam je pokazać, bo wiem, że od czasu do czasu bardzo lubicie podglądać takie ubranka dla dzieci. Tym razem wszystkie ubranka kupiłam w Cartersie, ponieważ tam była naprawdę bardzo zacna obniżka. Jeszcze dodatkowo znalazłam jakiś kod, bo często tak robię, że znajduję jakieś kody online i wtedy z, z tym kodem i jeszcze z obniżką jest dodatkowa zniżka i myślę, że niektóre z tych rzeczy nawet kupiłam siedemdziesiąt pięć procent taniej. Jakieś bluzeczki były po trzy dolary, po pięć dolarów, spodnie tak samo cztery, pięć, zdarzały się też rzeczy za dwa dolary, za dziesięć, to już zależy, jakie macie potrzeby, no bo oczywiście kurtki i inne wiersze outdoorowe są na pewno droższe. Pierwsza rzecz, którą kupiłam, to taka piękna sukienka. Moje dzieci są zakochane w unicornach, w jednorożcach, dlatego chciałam im sprawić przyjemność, a te kolekcje z unicornami są bardzo często w różnych sklepach, to nie musi być Carter's, bo i w H i M-ie widziałam, i w Zarze też są jakieś rzeczy z jednorożcami, jakieś tam ubranka i w zupełnie innych sklepach, nie wiem, w Reserved akurat dawno nie byłam, ale na pewno też tam coś z tymi unicornami jest. Ta sukienka jest prześliczna, bardzo mi się podoba, granatowa, mój ulubiony kolor na dzieciach, z gwiazdkami różowymi, srebrnymi, taka przewiewna, dłuższa, z rękawkiem. Ten rękawek ma na końcu gumkę, więc z powodzeniem można podwinąć je, można też na to zarzucić jakiś sweterek, kurteczkę. Moja córeczka ma taką jedną kurtkę ze smyka różową, także myślę, że tutaj to się świetnie sprawdzi. Nawet nie pamiętam, ile ona kosztowała, bo to było dość dawno, zanim zrobiłam to zamówienie i przesłałam sobie ze Stanów i do Polski. Natomiast coś, coś około ośmiu dolarów, myślę, więc bardzo dobra cena. Zawsze w Cartersie biorę piżamy. One są rewelacyjne, praktycznie niezniszczalne.
Jedna jest oczywiście z jednorożcem i często tam są takie promocje, że na przykład możecie kupić dwa zestawy, piżama z długim rękawem i długie spodnie, do tego mamy jeszcze taki set z krótkim rękawem i krótkie spodnie, albo dwie piżamy z długimi spodniami, albo jakieś polarowe, są też świąteczne, w tym okresie właśnie już styczniowym, lutowym, albo zaraz te świąteczne rzeczy będą super tanie. One są bardzo fajnie wykonane, to jest dobry materiał, bawełna, nic się nie poci, no i są piękne, a dzieci uwielbiają takie piżamki. Do tego mamy tęczowe spodnie, więc już w ogóle będzie szał ciał. To jest jedna piżamka i druga jest dokładnie taka sama, z jednorożcem, tylko mniejsza, żeby było sprawiedliwie. Do tego spodnie tęczowe. Myślę, że będzie zadowolenie stuprocentowe. To mamy piżamkę, mamy sukienkę z jednorożcami, na razie wszystko. A propos jednorożców, jeszcze wzięłam taką bluzę. Ona była naprawdę w super cenie, chyba kosztowała sześć dolarów ta bluza z jednorożcem, znowu czerwona. Taka może bardziej świąteczna teraz się wydaje, jak tak patrzę na nią, ale myślę, że można ją nosić przez cały rok spokojnie. Do tego wzięłam takie spodnie. Te spodnie były po cztery dolary. Jeansowe, takie jeginsy to się nazywa. Jeansy i leginsy w jednym. To są spodnie z brokatem, diamentami i innymi takimi mieniącymi się historiami, więc moje dzieci będą w siódmym niebie. No i będę mogła z powodzeniem je jakoś tam wystylizować im, bo w sumie to pasuje do tego każda bluzka, każda sukienka. Moje dzieci nie chcą chodzić w jeansach, a ja kocham jeansy. To jest moja absolutna miłość, jeżeli chodzi o garderobę. Moje dzieci nie chcą chodzić, mówią, że to niewygodne, więc leginsy albo jegginsy to jest jedyna opcja. To są leginsy takie bardziej tak naprawdę, bo nie ma tutaj żadnych kieszeni. Większe, mniejsze również, ale ja nie ubieram ich tak samo w tym samym momencie. Po prostu mają dużo podobnych rzeczy i ubierają się zazwyczaj same. Znaczy przygotowujemy ubranie, ale one mają bardzo duży wpływ, że tak powiem, na to ubranie, bo staram się, żeby też mogły wyrażać siebie przez ubranie i żeby mogły nosić to, na co mają ochotę. W Cartersie bardzo często są takie gotowe zestawy, które możecie kupić, na przykład bluzka i spodnie, i one też są w lepszej cenie niż gdybyście kupili osobno bluzkę i spodnie. I na Black Friday i jeszcze z tym kodem, tam było chyba sześćdziesiąt procent, a ja z tym kodem miałam jeszcze dodatkowo dwadzieścia procent albo dwadzieścia pięć procent, to zależało od rzeczy. Wzięłam dwa zestawy. Te zestawy były po sześć pięćdziesiąt. Akurat tego dnia i o tej godzinie, bo to się jakoś tam szybko bardzo zmienia, więc jeżeli coś Wam się spodoba, to najlepiej dodać to do koszyka i nawet jak te promocje się zaczynają, ja tak robię najczęściej, że wybieram sobie wcześniej coś i już w dniu Black Friday albo Cyber Monday one są cały czas w koszyku i to się wtedy zmienia ta cena. Spodnie z jednorożcami też mi się podobają. One są bardzo ciepłe, więc tutaj nie będzie problemu. A ma padać śnieg. Nie wiem, czy to prawda. I do tego zestawu była taka bluzeczka różowa. Oczywiście musi być z jednorożcem. Ona ma bardzo ciekawe takie falbaneczki po bokach. Tutaj jest prosta, no różowa, no to wiecie, że przejdzie na pewno ten kolor. I do tego te spodenki. Także stylizacja jest gotowa. Skarpetki, buty, jakaś koszulka pod spodem i można podbijać świat przedszkolny albo szkolny. I taki sam zestaw jest dla mojej starszej córki. osiem lat. Ona ma siedem, ale jest bardzo wysoka, więc niektóre rzeczy, na przykład niektóre spodnie wzięłam jej na dziesięć lat. I z nią mam często taki problem, że spodnie są za małe. Na przykład spodnie na siedem lat są już dla niej za małe, a spodnie na dziesięć lat są dla niej na długość bardzo dobre, ale w pasie są trochę za duże, więc no, mam nadzieję, że coś jakoś zmieni, bo ona jest szczuplutka. Taki sam zestaw jest dla mojej starszej córeczki. Ta koszulka była za trzy dolary. Na pięć lat Girl Power. Fajny kolor z tęczą, ze złotym, różowym, niebieskim. I te rzeczy są naprawdę niezniszczalne. Ja mam rzeczy po mojej starszej córce dla mojej młodszej córki z Cartersa i jeszcze po mojej młodszej córce nosi to córka mojej przyjaciółki. One są nadal niezniszczalne i jeszcze spokojnie parę osób mogłoby je nosić. Także lubię tą markę. Mają też fajne kolory, fajne pomysły na ubranka. No i rzeczywiście te rzeczy są takie kolorowe, wesołe. Ja lubię tak ubierać moje dzieci, chociaż granat to jest mój absolutny hit, jeżeli chodzi o kolory. Nie zawsze. Moje dzieci też lubią granat, ale to musi być dodatkowo z czymś jeszcze. Mamy tutaj jeszcze taką bluzeczkę szarą z lamą. Just Be Yourself, też tęcza. I ta koszulka kosztowała również cztery pięćdziesiąt albo pięć dolarów. Bardzo dobra cena. Jeszcze jedna bluzka z konikami, serduszkami, brokatowymi koniami, złotymi. Też niebieska do jeansów, nawet do tych fajnie będzie się prezentowała, także nie mam pytań, że tak powiem. Mam trochę więcej tych leginsów jeansowych. Te są trochę większe, na dziesięć lat już, dłuższe. Dla mojej starszej córeczki. Tutaj mamy ciemniejsze jeansowe leginsy, również do wszystkiego.
Tak jak wiecie. Tak samo te spodenki. O, proszę bardzo. Identyczne, tylko w innym rozmiarze. Różowe leginsy były po trzy dolary, więc nie mogłam się im oprzeć. Tym bardziej, że one znowu są z takimi diamentami, brokatami i innymi hitami i to w ogóle nie odpada. To się delikatnie może sprać, na przykład przy trzecim dziecku, ale tak naprawdę to nigdy mi nie odpadło, nigdy mi się coś takiego nie zdarzyło, że coś z tego się sypie i tak dalej. Także polecam Wam, zostawię Wam linka, może Wam to coś pomoże. A one są, tak jak widzicie, w fajnym różowym kolorze. To nie jest taki zbytni neonowy kolor i rzucający się w oczy i znowu można fajnie je wystylizować, nie wiem, chociażby z tą bluzeczką, czy z jakąś inną bluzą, swetrem, z tą szarą, z lamą. O, nawet pasuje jak ulał. No i oczywiście są też większe leginsy brokatowe. Do tego mamy takie grubsze. Dla mojej starszej córki one są naprawdę, słuchajcie, ocieplane, więc dziecku będzie ciepło. Tym bardziej, że no, dzieci siadają w różnych miejscach i trzeba mieć to na uwadze. Kolejna rzecz to taka koszulka, oczywiście też z konikiem. Nie, też jest, przepraszam, tutaj jednorożec, biała z serduszkiem. Fajny materiał i tak jak mówię, to jest niezniszczalne praktycznie. To się zupełnie nie rozwarstwia, nie rozkleja, można to prać w pralce i nic się z tym nie dzieje. Naprawdę, ten brokat prawdopodobnie zejdzie po jakichś, nie wiem, dwudziestu pięciu praniach, <laughs> obstawiam. Albo i nie zejdzie, bo to różnie bywa. Wzięłam również szare spodnie, one były wszystkie po trzy dolary albo po pięć dolarów. Te spodnie, takie leginsy, można powiedzieć, wyglądają trochę jak dresowe. One mają znowu tutaj ocieplane wnętrze i są gładkie. Gładkie, proste, ale grubsze. Można je łatwo połączyć z innymi rzeczami. To są trochę mniejsze dla mojej młodszej córeczki, a te są dla mojej starszej córeczki znowu w różnych rozmiarach, bo te wzięłam na osiem lat, te wzięłam na dziesięć lat. Różnica jest delikatna, ale jednak jest. Dla mojej starszej córeczki wzięłam taki fajny polar. Bardzo mi się spodobał i on był w dobrej cenie, bo kosztował osiem dolarów. Na tym Black Friday z tym kodem, który miałam, ale ten kod już niestety nie obowiązuje. Tak to bym go Wam oczywiście podała. W paseczki granatowy. Nie jest to prawda taki rozpinany całkiem, ale można trochę tutaj sobie odkryć ciała. Delikatnie. Ten kolor to jest taki brzoskwiniowy, bardzo dziewczęcy, serduszko i te polary tak samo są świetne, nie mechacą się. Moja córeczka młodsza teraz chodzi w dwóch polarach, które Nosiła moja starsza, takie akurat rozpinane, granatowe z serduszkami różowe. Nic się z nimi nie dzieje, w ogóle nie widać tutaj żadnego zmychacenia, żadnych kulek. Rewelacyjne są te rzeczy, polecam Wam serdecznie. Wiem, że bardzo dużo osób zachwyca się też ciuchami z Gapa dla dzieci. Ja mam mieszane uczucia. Nie wszystkie rzeczy mi się tak dobrze trzymają, zdarzają mi się super niezniszczalne pisy, ale mimo wszystko na przykład piżamy się spierają, czy te spodenki od nich na kolanach często się tam rozwalają, także to trzeba trafić chyba, no i to zależy od dziecka. Tak jak te szare, wzięłam również czerwone. One mają znowu tutaj cieplutkie wnętrze. No i czerwony kolor to też jest jeden z ulubionych kolorów mojej córeczki. Czarne leginsy, one kosztowały trzy dolary również, trochę są większe, na dziesięć lat. Ja kupuję najczęściej czarne leginsy z Pepco. One są po osiem pięćdziesiąt, dziesięć pięćdziesiąt, dziewięć pięćdziesiąt, jakoś tak mniej więcej, tylko że niestety te z Pepco się tutaj przecierają na kolanach i nie jestem w stanie ich zostawić dla mojej młodszej córki, a te z Cartersa są super wytrzymałe. No i mamy tutaj jeszcze szare, takie bez ocieplania na dziesięć lat, trochę większe, oraz serduszka. Te z serduszkami kosztowały, jeżeli dobrze pamiętam, cztery dolary, cztery albo pięć dolarów. I wydaje mi się, że te różowe też kosztowały pięć dolarów. Nie, one są cieńsze, to one kosztowały trzy pięćdziesiąt, a te grubsze kosztowały pięć dolarów. I szare z serduszkami różowymi może nie są takie idealne, ale moje dzieci bardzo lubią serduszka i takie różne wzorki. I pomyślałam, że akurat szare jakoś będą do wszystkiego pasowały, do granatowej bluzy, do szarej, do różowej, bo takich jest dość sporo. No i oczywiście pod spódniczkę. I tutaj z kolei mam dla mojej starszej córeczki takie same, tylko większe. Okej, kochani, to będzie tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, jak Wy ubieracie swoje dzieci, czy pozwalacie im się wyrażać przez swój ubiór, czy raczej Wy decydujecie, co mają tego dnia na sobie. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!